Witajcie, kochani. Porozmawiajmy dzisiaj o piątym wymiarze. Oczywiście będzie to jakaś moja sugestia, moja myśl. Ja nie znalazłem jeszcze nigdzie jakiegoś poparcia naukowego w tym, co teraz powiem, więc traktujmy to może luźno, aczkolwiek nie ukrywam, jestem trochę zainspirowany tym, że kiedy przyrównałem życie ziemskie do gry komputerowej, zagrałem jakoś na własną rękę, a natychmiast znalazłem na YouTube naukowe potwierdzenie tego, co mówię, że wszystko rozgrywa się w naszej głowie, tam jest cały świat i tam dzieje się cała rzeczywistość. Gra komputerowa to jest komputer. No dobra, szybko potwierdziło się, szybko też ee, przekonałem się, jak wielu z was sądzi tak samo, podejrzewaliście już to, bo to jest jakby prosty wniosek, no ale to już nie cofajmy się, o tym są poprzednie odcinki. Kochani, teraz tak, my zacznijmy od początku. Jeżeli chodzi o wymiary, na początku był jeden. Od pierwszego wymiaru zaczęło się wszystko, co potem wymiarami dalszymi stało się. A więc na początku był punkt. Bez długości, bez szerokości, punkt. Jednowymiarowa, jak kropka. W dalszym toku ewolucji wymiarowej, tak może to nazwę, czyli jakby poznawania, albo jakby obrazowania, pojawiła się płaszczyzna, czyli już dwuwymiar, długość i szerokość. Można było się więc poruszać. Pojawił się ruch. Nie w przestrzeni, ale na płaszczyźnie. Jednak tu już pojawił się ruch. Było to coś nowego. I to dość duża swoboda ruchu, gdyż w lewo, w prawo, w przód i w tył. I w zasadzie po okręgu w każdą stronę. Następny wymiar pojawił się trzeci, wysokość.
I to nadało jakby kształt naszej fizyczności. Długość, szerokość, wysokość. Zaczęliśmy poruszać się także do góry i w dół, czego w dwuwymiarowym świecie nie ma. Ja polecam jeszcze raz obejrzeć Płaskolandię na YouTube. Płaskolandia, świetny materiał. I teraz tutaj zaczyna się schodek pierwszy. Wielu twierdzi, że żyjemy w trzywymiarowej rzeczywistości. Tak samo twierdzą, przechodzimy w ten piąty wymiar. Teraz to, co dzieje się, to jest przejście do piątego wymiaru. Tu pojawia się dwa pytania. Pojawiają się. Czym jest owy piąty wymiar? A dwa, a gdzie się podział czwarty? Jakaś część z was, w tym John Veto, którego filmy o fizyce kwantowej serdecznie polecam, wie o tym, że ta rzeczywistość, w której jesteśmy, jest czterowymiarowa. Trzywymiarową tylko nas nauczono w szkole. Zapomniano dodać tego, co jest przecież oczywiste. Do osi X, Y, Z należy dodać pionową oś H. Czas. To też wymiar. Tu wszystko rozgrywa się w czasie liniowym. Nie można tego pominąć. To jest wpływ na nasz rozwój tak samo. Rodzimy się, rośniemy, dojrzewamy, starzejemy się. To wszystko rozgrywa się w czasie. To jest następny wymiar, którego nie sposób pominąć. Nic nie dzieje się bez długości, szerokości, wysokości, jak i bez czasu. Żyjemy w czterowymiarowej rzeczywistości. Niektórzy twierdzą, że ten czwarty wymiar to astral. No absurd. Uśmiechną się teraz wszyscy obenauci. Przecież astral to przestrzeń, której w żaden sposób nie możemy doświadczać fizycznie. To zupełnie nas nie dotyczy. Nasze ciała fizyczne nie są w astralu, więc nie jest to wymiar naszej przestrzeni. A mówimy tutaj o tym, co nas dotyczy. Czas nas dotyczy. Jest wymiarem. Nie da się zaprzeczyć, że wszystko w czasie rozłożone jest. My wiemy, że on nie istnieje. Ale to już jest jakby wyższa forma wiedzy. Ta gra typu życia uwikłana i uzależniona jest od czasu liniowego.
I teraz, kochani, ja tak sobie myślę, że całe halo zaczyna się w momencie, kiedy my zdamy sobie sprawę, że my w tej czterowymiarowej przestrzeni byliśmy cały czas odcięci od świadomości. Kompletną władzę nad moim ja przejęło ego, które wmówiło mi, że jestem człowiekiem, żyję na tym właśnie świecie, podlegam prawom fizyki klasycznej, bo tak mnie nauczono. No i cała ta reszta, którą co tu będę wymieniał. Teraz budzi się coś nowego w nas. Budzi się w nas świadomość, czyli moje połączenie ze źródłem. Czymkolwiek to źródło jest. Powiedzmy, że najpierw to ja łączę się ze swoją duszą. Pierwsze co, to stwierdzam, że nie jestem człowiekiem. Człowiek to postać w grze, której jestem uczestnikiem. Ta gra nazywa się życie fizyczne. Ale ja odgrywam tam tylko postać, którą gra de facto moja dusza. Ona tą postacią chciała podoświadczać sobie tej przestrzeni lub jak kto woli pobawić się w człowieka. Tak jak my idziemy, powiedzmy, do salonu gier, wsiadamy za kierownicę jakiegoś auta przed wielki ekran i przez kilka minut jesteśmy na przykład kierowcą Formuły jeden. Święcie w to wierzymy przecież. Kierujemy, staramy się jechać bezkolizyjnie i tak dalej. Dbamy o punkty. No, prawda? Po czym gdzieś tam rozbijamy się i mówimy, no cholera, koniec gry. Nic nie dzieje się z nami, a samochód rozbiliśmy identycznie z człowiekiem. Doświadczam człowieka tak długo, póki go nie zniszczę w jakimś wypadku, chorobie lub póki mi nie umrze ze starości. Ja nadal jestem. Nic nie dzieje się z moim ja, bo ja jestem duszą. Teraz ten rozwój służy temu, żeby to ego ustąpiło miejsca świadomości. Świadomości najpierw duszy. Mieć to połączenie, że to dusza jest bardziej mną, niż ja jestem człowiekiem. Dlatego ja tak bardzo często używam stwierdzenia, mówiąc o sobie, mówię w osobie drugiej liczby pojedynczej. Mój Witek to, mój Witek tamto. Nie ja Witek, a mój Witek. Jakby patrzę na siebie już z poziomu duszy. Często zresztą już od o, trzech, czterech lat mam tak, że wydaje mi się, kiedy skupiony idę ulicą, Nieważne, po prostu mogę być w tłumie, mogę być w lesie. Jakbym patrzył na siebie z góry, jakbym wiedział, że ten człowiek to taka moja zabawka, mój pojazd, mój wehikuł, ale ja zawiaduję tym z wyższego pułapu, czyli odnajduję się, że tu mnie nie ma tak naprawdę. To tylko iluzja. Ja jestem trochę wyżej. Ale tutaj to mogę ciągnąć temat długo. A ja chciałem zaproponować taki sposób myślenia. Oczywiście to jest mój autorski pomysł. Przyszło mi to do głowy dzisiaj, że to świadomość, to co teraz budzi się w nas, to czego nie mieliśmy przez większość życia. Byliśmy odcięci, nie wiedzieliśmy, kim jesteśmy, no, po co my żyjemy. Szukaliśmy tu sensu, celu i tak dalej. Teraz już odnajdujemy się w tym wszystkim, że to jest energia, to jest trwanie, wieczne trwanie. Bóg, którego szukałem, wszystko w ogóle jest we mnie. Gra, którą obserwuję, jest tylko odbiciem mojego wnętrza. Tak naprawdę wszystko dzieje się w środku we mnie, więc nic nie ma tu, co nie jest mną. Tak więc Bóg, którego szukałem, to ja. I tak Bóg w sensie twórca, prawda, bo to trudno powiedzieć, kimże jest ten Bóg. Religie go strasznie spersonalizowały i często ludziom się wydaje, że Bóg to jakaś forma osobowa. Ja cały czas mówię, jak Bóg, nie, niech sobie będzie, jako suma energii. Czemu zresztą Kościół katolicki nie, nie przeczy od dziecka na religii. Przecież uczył każdego z was, że Bóg jest wszędzie. No, bo Bóg to ta cała energia, która jest. To nie jest jakaś osoba. Ktoś, kto czymś zarządza, nie. Całość energii po prostu. Zostawmy religię. Przyszło mi do głowy dzisiaj, że ów piąty wymiar, do którego my teraz dążymy, to świadomość. Długość, szerokość, wysokość, czas, z którego wychodzimy. To dlatego tak może przeskakujemy. Z tego liniowego pojęcia czasu przechodzimy do przemieszczania się w czasie luźno, po książce strony wertujesz, tak? Tam jest spisana historia, ona jest na amen zamknięta, a ty możesz sobie patrzeć w dowolny yy, rozdział wydarzeń, jak tylko chcesz, nie zmieniając faktów przecież w tej książce. Lubię to stwierdzenie. Czas jest jak zakładka, jak znacznik. Dzisiejszy dzień i godzina jest jakimś znacznikiem, do którego zawsze mogę sięgnąć, jak już będę na wyższym pułapie.
I tak chciałem powiedzieć, że może tak być, że tym następnym wymiarem jest świadomość. Gdyż popatrzcie, świadomość tworzy. Świadomość teraz przejmuje absolutną władzę nad wszystkim. Ładnie się mówi nad kreacją, tak. Nad moim zdrowiem, nad tym, co mi się w życiu przydarza, tym, do czego dążę, nad moimi marzeniami, planami, może nazwijcie. Ale generalnie to, co robię świadomie, to staje się moją rzeczywistością. Świadomość jest narzędziem do tworzenia. Jak świadomie czynię, jak świadomie żyję, to świadomie rozwija się moje życie. Układa się pode mnie, pod moje oczekiwania. Spotykam podobnych ludzi i żyję życiem, którym chciałbym żyć. Tak, nie jestem już smutnym człowiekiem, który zazdrości komuś tam fajnego życia, bo ja mam fajne życie. Oto właśnie w moim życiu wydarza się to, co ja chciałbym, bo zacząłem żyć świadomie. Więc świadomość jest i stanem bycia, i narzędziem. Narzędziem pozwalającym tworzyć swoje własne podwórko, swoje życie, świat od siebie. Zastanówmy się nad tym, czy to nie jest tak, że piąty wymiar, do którego tak my idziemy, to jest właśnie ta świadomość, kiedy ona całkowicie obudzi się już w nas i absolutną władzę nad sobą przejmę. No to będę absolutnym twórcą, świadomym wszystkiego. W dalszym ciągu świat zewnętrzny jest tylko odbiciem mnie, ale im bardziej ja świadomy jestem sam siebie, tym piękniejsze jest moje odbicie, prawda? Tym łatwiejsze, lżejsze. Mogę rozpuszczać i tę energię. Może świat już nie być taki twardy. Może będę sobie fruwał z okna do okna. Tak, jak dusza w astralu. Do tego chyba zmierzamy. Świadomość, kochani, jest nie do przecenienia. Lubię to powtarzać. Choćby nie wiem, jaką chwalić, nie wiem, jak długo nie mówić, to my jej nigdy nie przecenimy. Świadomość to potęga, kochani. Świadomy człowiek może wszystko. Ja po prostu podejrzewam, że to jest ten piąty wymiar. Świadomość. To, od czego byliśmy do tej pory odcięci. Im bardziej my budzimy tą świadomość w sobie, tym bardziej zmienia się nasz świat, nasze otoczenie, my. Czyli wchodzimy w nowy wymiar. Step by step wchodzimy w nowy wymiar. Takie twierdzenie bym zaryzykował.
Chcę powiedzieć, że to pewnik, ale przyszło mi to do głowy, że ów piąty wymiar to świadomość. Jest narzędziem na pewno, nie da się zaprzeczyć. Świadomość tworzy. Jest tym, co teraz budzi się w nas. Tym, od czego byliśmy odcięci. Od każdego wymiaru zawsze byliśmy odcięci. Bo popatrzcie, na tej płaskolandii ładnie jest powiedziane, na pokazane tak. Jest tam koło, z którym rozmawia ktoś ze świata trzy D. To koło nie może podnieść głowy do góry i popatrzeć, kto tam z góry mówi, bo dla niego ten wymiar nie istnieje, co przecież nie znaczy, że go nie ma. Jest tylko odcięty. Tak jak my byliśmy odcięci od świadomości. Nie znaczyło to, że jej nie ma, przecież jest. Nie wzięła się od wczoraj. Zawsze tu była. My tylko złapaliśmy się na tym fakcie dopiero teraz. A więc wkraczamy w to, jak w kolejny wymiar. Czyż nie? Zastanówmy się nad tym. Z tym Państwa chciałem dzisiaj zostawić. Czy piąty wymiar to nie jest po prostu świadomość? Ta, która pozwala ci kwantowo tworzyć wszystko. Wszystko. Powoli uczymy się tego, dobrze wiecie. No, gdyby nam to tak wszystko naraz odpaliło, to byśmy poszaleli. Musimy się tego nauczyć, każdy pewnie w swoim tempie. Jeden szybciej, drugi wolniej. Każdy tak jak przyswaja. Warto cały czas żyć świadomie. Tu i teraz. Prawdziwa forma medytacji. Nie potrzeba już żadnej innej. Kiedy jesteś tu i teraz, masz wyłączony umysł. W sensie nie wybiegam w przód, nie wspominam przeszłości. To jest medytacja. Nie zajmuję się niczym, co jest poza chwilą, która jest. Odczuwam ją i doznaję. To jest wszystko, co mam. To jest to, czym jestem. Istnienie wieczne. Nie przywiązujmy się do człowieka, którym nie jesteśmy. Grajmy nim, ale z wyższego pułapu. Jesteśmy bowiem istotą wielowymiarową, wielopoziomową. Jestem tu na planie fizycznym, jestem duszą, jestem świadomością, jestem ciałem eterycznym, ciałem emocjonalnym, o, jak ogr mam tych warstw. Z tym was chciałem dziś zostawić. Czy ów piąty wymiar to nie jest właśnie świadomość, jest w nas. Ten wymiar, łączymy się teraz z nim, stwarzamy go. Im bardziej, no, mógłbym dużo mówić. Myślcie o tym, jak ważna jest świadomość i czy to nie jest właśnie ten piąty wymiar. Sami go tworzymy. Po prostu to nie jest, że coś tutaj nagle stanie się, zabłyśnie coś. Nie.
My to robimy, bo to zawsze było w nas, ale nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy. A teraz już tak. Identycznie pewnie jak było z niższymi wymiarami. W Płaskolandii też okrąg nie zdawał sobie sprawy, że może popatrzeć do góry. Jak już się tego nauczył, zobaczył, że nie jest okręgiem, tylko kulą. Tak samo my zmieniamy się, stajemy się więksi. No, bo się rozgadam. Pomyślcie nad tym piątym wymiarem. No i spróbujcie też ustosunkować się do tego, czy my jesteśmy w rzeczywistości trzy D, czy jednak cztery D. Czas to też wymiar. Tutaj tak. To by było na razie na tyle. Zobaczymy. Tak mi się wydaje, że to chyba tak jest. Piąty wymiar to świadomość. Do następnego razu, kochani.